Cześć, z tej strony Sweet Potato Alabama. Dzisiaj Wam pokażę całkiem ciekawą funkcję na TradingView, o której istnieniu być może jeszcze nie wiecie. Zaraz się dowiecie i zrobimy sobie analizę dwóch akcji z GPW, na które chyba jeszcze na kanale YouTube nie spoglądałem. Tak więc zaczynajmy. Słuchajcie, tutaj w listach obserwacji ten płomień kiedyś był właśnie tu na pasku po prawej stronie, teraz widzimy, że to jest w listach obserwacyjnych. Mamy listy najpopularniejszych i możemy sobie wybrać jakiś kraj, możemy sobie wybrać, wybrałem sobie Polska, możemy wybrać GPW New Connect, akcje notujące wzrost wolumenu transakcji. Klikamy, no i możemy sobie spojrzeć, gdzieś tam nam posegregowało to. Być może na którejś z tych akcji dzieje się akurat coś istotnego, skoro ten wzrost wolumenu transakcyjnego się pojawił. I widzimy, że faktycznie tu mamy jakiś wzrost. Ukryjmy sobie ten wolumen, żeby tam to nie psuło. Kiedyś robiłem analizę na tym walorze. Wyznaczyłem tutaj jakieś miejsce do ewentualnego dołączenia, gdyby tam cena dotarła, ale to dawno, dawno temu, jeszcze 2022 rok. Wyznaczyłem jedną ze stref, z której pojawiły się lekkie spadki, ona już jest nieistotna. Drugą strefę, z której pojawiły się lekkie spadki, też jest nieistotna. Trend spadkowy, który był od samego początku utrzymywany, został złamany i od teraz możemy patrzeć w górę. Czy to będzie kolejna Nike, która finalnie zrobi nam 1, 2, 3, 4 i poleci cena wysoko, wysoko przez kolejne 20 lat? Tego nie wiemy, natomiast możemy sobie już wyznaczyć jakieś miejsce do dołączenia do rynku i sprawdzić, czy to już nie jest przypadkiem, skoro ten wolumen transakcyjny tak naprawdę mocno wzrósł. Widzimy, że tutaj jest jakiś ruch pięciofalowy, ta korekta raczej jest większa od poprzedniej, więc jeżeli już, to bym to uznał za impuls i od tego momentu rozpoczęła się korekta. Wybicie tego dołka to już tak naprawdę jest wszystko, co musi zrobić struktura korekcyjna, jeżeli miałaby być handlowana jedna z czterech struktur, czyli korekta nieregularna. Natomiast może być tak, że już cena zakończy swoje spadki na tym poziomie 0,5, czyli mówimy tutaj poziom 1,08. Sprawdźmy sobie, czy na pewno mam tutaj dołek, minimum 2,956, maksimum 3,320. Jeżeli nie wiecie, jak załączyć to, to jest bardzo przydatne, gdy chcecie sprawdzić, czy to jest na pewno ten dołek, czy ten szczyt. Klikamy sobie prawy, klikamy etykiety i wybieramy ceny high i low. Tak, to są właśnie te dwie etykiety. Bardzo często z tego korzystam, żeby sprawdzić, czy właśnie dobrze mierzenia sobie zaczepiłem. Tak więc Jeżeli wybiją ten dołek, będzie to wzmocnienie scenariusza, natomiast nie musi być, ponieważ już tutaj wcześniej zobaczcie, że to 382 dwa razy wcześniej delikatnie zareagowało. Natomiast tutaj widzimy, że w tym miejscu zareagowało, w tym miejscu zareagowało, oznaczmy sobie to. I tutaj pojawiła nam się kolejna struktura korekcyjna, która zrobiła wszystko, co musiała zrobić. Wzrost wolumenu transakcyjnego jest nie bez powodu. Tak, to jest miejsce, w którym faktycznie spadki mogły się już zakończyć. Jeszcze w niektórych innych metodologiach jest tak, że jeżeli odmierzymy sobie ten odcinek i przyłożymy go do kolejnych tutaj spadków, no to jeżeli już zostanie zaliczone 100%, a jak widzimy nawet taką toporną metodą po prostu kresek, chociaż tą z magnesem zaznaczałem, tutaj mamy magnes po lewej stronie, to widzimy, że już jest dłuższe. Teraz sobie zróbmy to już prawdziwymi mierzeniami. O, widzimy, że ten poziom 1 do 1 został zaliczony, więc według pewnych metod niektóre z instytucji już mogą powiedzieć, dobra, to jest koniec spadków. No i zobaczymy tak naprawdę, czy ten kapitał, który będzie na wzrosty, będzie wyższy od tego, który jest na spadki. I na akcji Green X, na spółce akcyjnej Green X, materiały energetyczne, węgiel, się pojawią teraz jakieś wzrosty. Wybicie tego dołka, tak jak mówię, jest wzmocnieniem scenariusza. Jest jeszcze szansa, że dotrą tutaj. Natomiast o ile zazwyczaj lubię handlować z tego 618, 667, tak tutaj nie widzę nic po lewej stronie, co by oznaczało, że będzie z tego jakaś, że jest to najsilniejsze miejsce. Oczywiście, jeśli chodzi o handel pod kątem stop lossa, to z samego 618 tutaj jest 18% do stop lossa, tutaj jest 34%, więc robienie zakupów, gdzie można utracić 34%, no to jest dosyć wysokie ryzyko inwestycyjne. Zazwyczaj lubię, jak te stop lossy są sporo mniejsze, no ale tak jak mówię, gdyby ktoś bardzo chciał mieć tą spółkę Green X w portfelu, to już bym rozpoczął skupowanie tego. Czy ja będę chciał do tego w ten sposób podejść? No nie jest to spółka dywidendowa. Można poczekać na pojawienie się jakiegoś sygnału od rynku, bo mamy tutaj, przepraszam, mamy tutaj zaliczenie poziomów. Mój sposób handlu zazwyczaj polega na tym, że czekam na pojawienie się formacji świecowej. Taka formacja świecowa na przykład była tutaj po zaliczeniu zielonej strefy. Widzimy, cena wpada, mamy świecę doji, mamy spadki, mamy spadki. W tym miejscu pojawia się formacja świecowa zbudowana z dwóch świec. Cena dojeżdża, robi minimum 50% tych świec. Zobaczmy sobie, odmierzmy od dołka, od szczytu do dołka formacji, bierzemy 50%, no i tak naprawdę widzimy, że te 50% było na 2,176, a cena nawet dotarła do 2,156, czyli 2 grosze niżej. Więc została taka formacja przetestowana i te wzrosty pojawiły się konkretne. Możemy sobie nawet sprawdzić. To było gdzieś tak plus minus tutaj.
Te wzrosty dały zysk 16,5 do 1. Tak więc tutaj też można poczekać na pojawienie się takiej formacji świecowej. Widzimy, że spadki są dosyć konkretne. Tutaj wolumen wzrósł, mamy wolumen w milionach liczony, więc jest to bardzo płynna spółka w porównaniu do niektórych innych, które można znaleźć na GPW. Czy to będzie formacja z interwału jednodniowego? No trzeba by było właśnie sprawdzić w taki sposób, jak tutaj sprawdziłem, wyznaczyć kilka ciekawszych miejsc, z których takie spadki mogły się pojawić i sprawdzić, czy właśnie taka formacja z jednodniowego wystarczała, czy jednak formacja z tygodniowego. No jak widzimy, tutaj jest formacja z tygodniowego interwału. Pojawił się jej test po bardzo długim czasie. Faktem wzrosty też się jakieś pojawiły, ponad 100% tej formacji zrobiły, natomiast no, tam było 1600% zysku. Tutaj nie wiadomo, czy byśmy w ogóle to zrealizowali, gdyby tylko taki zysk się pojawił, więc może być tak, że tygodniówka faktycznie będzie za duża. W tym miejscu pojawiła się tygodniówka. Została tutaj przetestowana, całkiem pokaźne wzrosty. Tutaj mamy też formację z interwału tygodniowego. Widzimy zielona świeca, czerwona, czerwona, zamykająca się bardzo nisko, prawie pochłaniająca całą tą zieloną świecę. Bardzo głęboki test, no i te spadki do dzisiaj sobie trwają. Tutaj nawet jeszcze raz ta formacja została jeszcze głębiej przetestowana. Więc te tygodniówki też nie wyglądają jakoś bardzo źle. Czyli podsumowując, można czekać teraz na jakąś formację, na tej formacji dołączać do rynku, jeżeli bardzo chcemy to mieć, ale pamiętamy, że do zanegowania scenariusza wzrostowego jest 34%, więc ten kapitał musi być odpowiednio dostosowany, chyba że będzie to handel pod test formacji, to wtedy będziemy stop lossa dawać pod formację. Ja jeszcze się zastanowię, czy będzie to dniówka, czy tygodniówka, bo tak naprawdę dopiero przed chwilą sobie kliknąłem, tak jak powiedziałem, wróciłem z urlopu wczoraj, pierwszy kontakt z analizami, musiałem sobie odświeżyć, co się działo na tych wszystkich pozycjach, które już mam zawarte. Potem sprawdzić parę rzeczy, o które poprosili grupowicze na naszej grupie Trade Wars na Discordzie. No i tak sobie po prostu uznałem, że wejdziemy w tę akcję i zobaczymy, czy jest tam coś ciekawego. Więc jeszcze nie mam przygotowanej taktyki, ale myślę, że czas ją powoli przygotowywać. No więc dobra. Oczekiwanie na formację z dniówki lub z tygodniówki lub po prostu wybicie tego dołka, ewentualnie jeszcze niższa strefa. To są takie miejsca, elementy analizy, które mogą nam dać, zwiększyć szanse na wzrosty. Dobra. Co my tutaj jeszcze mamy? Tu mieliśmy akcje notujące wzrost wolumenu transakcji. Nam się ta lista posegregowała. Zobaczmy sobie coś takiego może tracący na procentowo.
Co tutaj widzimy? Mamy jakieś ferrum, ale tutaj jest dosyć mocny ten trend spadkowy utrzymany. Zobaczmy sobie tak naprawdę z tego, co widzę z tego trendu spadkowego, tu mamy powtórzenie korekty fioletowej. Nie wybili jeszcze dołka. Dalsze spadki tutaj cyk, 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 więc powtórzenie tej największej korekty to będzie opór. No i tak widzimy, cena dociera do strefy, mamy dalsze spadki. Tutaj nic ciekawego nie będzie. Raczej ta strefa ma za zadanie wybicie nowego dołka. No tak naprawdę przebicie tego wierzchołka gdzieś w okolicach 14,50 dopiero nam złamie trend, więc no nieciekawy <clears throat> walor ferrum. Tutaj nic nie wymyślimy. No i widziałem coś ciekawego tutaj jeszcze na tych akcjach notujących wzrost wolumenu, o ile Columbusa nie chcę dotykać. Tauron tu jeszcze nic ciekawego tak naprawdę nie ma, ja czekam na niższe poziomy gdzieś w okolicach 2,26 już od dłuższego czasu. Tu ewentualnie jeszcze sprawdzę, czy była struktura korekcyjna. Tu z 707 strzelili. No to jeszcze mają szansę tutaj podrosnąć. Ale na PKO. Na PKO było coś ciekawego, tak. Ja tu narysowałem kiedyś taki trójkąt i zaznaczyłem, że kiedy cena dotyka dolnych krawędzi trójkąta, to mamy jakieś wystrzały. Różnie można te trójkąty poprowadzić, bo może to być też interwał miesięczny i patrzeć w taki sposób. Można też, czyli tak jak zaznaczyłem na pomarańczowo albo na zielono. Na zielono puściłem teraz u góry linię trendu przez te wierzchołki. Ten jest wyżej, więc przez ten puściłem. No i co tutaj widzimy? Cena dojeżdża nam do linii trendu i z tej linii trendu pojawiają się konkretne wzrosty, które nawet zbudowały nam formację na interwale tygodniowym. Więc przyjrzyjmy się temu wykresowi z oddali. No można by było powiedzieć, że jeżeli ktoś zainwestował w 2004 roku, no to ten wzrost tak naprawdę do 2023 roku stał w miejscu. Tak po 19 latach nic nie zarobiony. No ale jest to spółka dywidendowa. Jeżeli klikniemy sobie ten przycisk ADJ, to się okaże, że jednak jeżeli ktoś kupił w 2004 roku, to cena zakupu była gdzieś w okolicach 13, no to tutaj 20, no to ponad 50% zarobione w te 20 lat. Nie jest to jakaś super inwestycja, ale gdy jeszcze pomnożymy to przez to, że teraz cena dotarła do 56, to mamy już 300%. Tak więc spoko. Myślę, że można się po prostu tej spółce przyglądać i poszukać miejsca do dołączenia. I takim miejscem do dołączenia faktycznie był styk linii trendu i powtórzenia tej największej korekty w tym trendzie spadkowym.
Widzimy, że cena zalicza poziom 1272, zalicza linię trendu, pojawiają się wzrosty. No, po czasie, więc nie kupimy już tego. Teraz już cena mocno wyjechała. Różnica między zakupem w okolicach 50 a 57 jest bardzo duża. I więc co się teraz może dalej wydarzyć? Jeżeli faktycznie zbuduje się tu nam w końcu ruch pięciofalowy, cena wyjdzie przez szczyt, to po takim ruchu spodziewamy się korekty minimum 50% i wtedy będzie to dobra okazja na dołączenie. Może będzie to akurat test tego trójkąta, więc gdyby się miały wydarzyć jakieś konkretne spadki, to sprawdźmy sobie, ile PKO płaci dywidendy procentowo. Jest to teraz 2,24%, więc gdyby cena dotarła do 40 zł, no to może to wzrośnie nawet do 5% taka dywidenda, więc będzie to już wtedy całkiem, całkiem opłacalne. Tak kiedyś się przyglądałem, pojawiają się ruchy pięciofalowe, natomiast potem tutaj trwał ten trend spadkowy, w sumie nawet nieokreślony, bo mamy coraz niższe szczyty, ale też coraz wyższe dołki. Teraz się nam potwierdziło, że mamy jakiś trend wzrostowy, więc dopiero teraz po wybiciu tych poprzednich wierzchołków możemy dać jakieś tam większe prawdopodobieństwo na to, że po zakończeniu takiego ruchu pięciofalowego, gdyby cena wyszła przez szczyt, gdy pojawi się ładna struktura korekcyjna spełniająca wszystkie wymagania, to będzie to dobre miejsce na zakupy, które da nam finalnie wzrost mierzony w takich odległościach na wykresie. Ale weźmy też pod uwagę to, że jeżeli tu był dołek i tu był szczyt, tu dołek, tu kolejny szczyt, dołek, no to że ten ruch tutaj będzie jednak trójfalowy, czyli będzie impuls, korekta, kolejny impuls, to policzymy jako ruch trójfalowy. Cena nie wyjdzie przez szczyt, spadnie nam znowu pod linię trendu i pojawi nam się powtórzenie tej dużej korekty. I powtórzenie tej dużej korekty będzie też okazją do dołączenia do rynku. Jeszcze sobie sprawdźmy, tak plus minus, tak jest. Jeżeli ta korekta będzie się teraz powtarzać, strefa, którą wyznaczyłem, nie wytrzymałaby, to będzie nawet lepsza jeszcze okazja na dołączenie. Przepraszam, nie tak, tylko sobie tu zaznaczymy na zielono i bez tekstu. Tak więc jest parę otwartych scenariuszy na tym PKO. Nie ma nic na teraz. To zostało przeze mnie przeoczone kilka tygodni temu, też na początku sierpnia, wiedząc, że jadę na wakacje, to nie skupiałem się za bardzo na poszukiwaniu nowych rynków do analizy. Natomiast myślę, że teraz ustawiam sobie alert na 47,56. Jeżeli to zostanie złamane, zaczynam polować tutaj, a jeżeli zostanie wybity szczyt, to też będę polował na tą trójfalową strukturę znoszącą ruch pięciofalowy. Dobra, takie szybkie dwie analizy. Pokazałem Wam parę funkcji na TradingView. Jeżeli chcielibyście więcej jakichś ciekawych funkcji na TradingView, z których korzystam się czegoś więcej na ten temat dowiedzieć, to dajcie znać. Mam przygotowany na naszej grupie Discord cały poradnik. Zrobiliśmy 24 odcinki z tego. Cały poradnik, jak ustawić sobie to TradingView, żeby mieć tak jak ja mam ustawione i wszystkie funkcje tak naprawdę, z których korzystam. Jest też wiele funkcji, z których nie korzystam, bo ich nie potrzebuję. To o nich wtedy nie opowiadałem. To możemy sobie na jakichś kolejnych nagraniach znowu coś nowego, ciekawego pokazać. Dobra. Miłego dnia, trzymajcie się i do usłyszenia za tydzień. Hej!